W tym roku Rodzinne Ogrody Działkowe Mimoza świętują swój wyjątkowy jubileusz 70-lecie istnienia. Uroczystość połączono z tradycyjnymi dożynkami, które stały się doskonałą okazją do wspólnego spotkania działkowców, przedstawicieli rad dzielnic, samorządowców oraz mieszkańców Zatorza i Szobiszowic. Były nagrody, wyróżnienia, a przede wszystkim dobra zabawa w rodzinnej atmosferze. A jak ważne jest to święto dla działkowców, mówi Rafał Żyłka, prezes ROD Mimoza.
W dniu dzisiejszym mamy wyjątkowe święto, ponieważ mamy coroczne dożynki działkowe w naszym ogrodzie Mimoza, a tym razem mamy jeszcze 70-lecie naszych ogrodów, więc to jest wyjątkowy czas.
Rzeczywiście było to wyjątkowe wydarzenie z wielu powodów, a więcej szczegółów zdradza Teresa Moroń, wiceprezes ROD Mimoza.
Jak co roku organizujemy dożynki, ale w tym roku są takie wyjątkowe właśnie z okazji 70-lecia naszych ogrodów działkowych, o które dbamy, pielęgnujemy. Cieszymy się naszą zielenią, bo to jest wielki przywilej mieć ogrody działkowe w środku miasta. I dlatego musimy o nie bardzo dbać i dlatego mamy dużo gości zaproszonych, żeby się razem z nami dzisiaj cieszyli i bawili.
Był też oficjalny powód, dla którego spotkali się działkowcy.
To są właśnie, tak naprawdę to jest podsumowanie całego roku. Od razu nagrodzimy naszych działkowców, to znaczy wyróżniamy ich za ich trud włożony, za te ładne działki, bardzo ładne działki. Dlatego jak widać tutaj te plony nasze, skromne, ale są, no bo to jest nasz czas.
Był taki czas, kiedy to próbowano zamienić ogrody na działki budowlane. Czy te problemy członkowie ROD Mimoza mają już za sobą?
Była bardzo wielka walka. Walczyliśmy o te działki, podpisy, petycje, ale udało nam się. Na razie jest spokój, oby jak najdłużej.
A jak wygląda ogród pani Teresy?
U mnie jest część upraw, Pod namiotem szczególnie pomidory mamy. Z mężem jakby pielęgnujemy. Mamy część rekreacyjną i mamy przede wszystkim dużo, dużo kwiatów.
Bartłomiej Chrupek na tym jubileuszu reprezentował Radę Dzielnicy Szobiszowice, bo na tym terenie w dużej części mieszczą się te ogrody. Jak zdaniem radnego ważne są dla mieszkańców popularne rody?
Myślę, że są bardzo ważne. Tutaj jest bardzo ważną, pełnią rolę, szczególnie aktywizującą osoby starsze, które mieszkają często w blokach, gdzie nie mają dostępu tak łatwego do zieleni. Tutaj mają swój taki mikroświat, gdzie mogą aktywnie hodować sobie swoje warzywa czy owoce, potem się również nimi wymieniać. A dzisiaj mamy taką wyjątkową okazję, że to już 70-lecie naszej państwa działkowców Mimozy. Więc no to jest wyjątkowa, wyjątkowa okazja, żeby się tu wspólnie spotkać po tym ciężkim sezonie, gdzie aktywnie seniorzy i nie tylko pracowali nad swoimi plonami, mogą się tu wspólnie spotkać i świętować.
A w jaki sposób Rada Dzielnicy może wspierać działkowców i czy ma takie możliwości?
Tak, to zawsze jesteśmy otwarci do pomocy, jeśli działkowcy się do nas zwracają. Również tu mamy taką wyjątkową okazję, że to 70-lecie to Rada Dzielnicy ufundowała nagrodę, która będzie wręczana już później dla działkowców. I na bieżąco też jesteśmy tu w bliskiej relacji i kontakcie z zarządem, czy bezpośrednio z działkowcami, którzy też, część działkowców działa też u nas w Radzie Dzielnicy.
W dalszej i bliższej przeszłości pojawiały się zarzuty, że z ogrodów korzysta wąska grupa mieszkańców. A jakie jest zdanie radnego?
Może jedna osoba ma tą konkretną działkę, ale cała rodzina czy społeczność danej, czy to klatki, czy właśnie mieszkańców, aktywnie korzysta z tych działek, więc to niekoniecznie, że one są tylko zamknięte i tylko jedna osoba korzysta, ale też całe rodziny czy pokolenia wręcz działają tutaj w swoim tym mikrozielonym świecie.
Na takim jubileuszu nie mogło zabraknąć tortu i życzeń, które złożył m.in. wiceprezes Okręgowego Zarządu Śląskiego PZD pan Sebastian Ciągwa.
Z okazji jubileuszu 70-lecia ROD Mimoza w Gliwicach, Okręg Śląski Polskiego Związku Działkowców w Katowicach dedykuje ten wspaniały puchar dla zarządu, a przede wszystkim dla Was, dla działkowców, z okazji 70-lecia.
To poznajmy teraz użytkowników ogrodów Mimoza. Na początek Ilonę z mężem. Masz tutaj ogród?
Tak.
Od kiedy?
3 lata, trzeci rok.
Co was skłoniło do tego, żeby kupić ogród? Bo tak coś kojarzę, że to chyba w okolice pandemii.
Nie no, jakoś tak po pandemii.
Pierwsza rzecz była to, że blisko mieszkamy, po drugiej stronie ulicy i zawsze jest gdzie z dzieckiem wyjść, basen rozłożyć i coś porobić. Tak jak ja lubię robić.
A wcześniej nie mieliście możliwości mieć działki, czy po prostu nie było takiego pomysłu albo czasu?
Ja miałem wcześniej działkę u rodziców, ale to było w Zabrzu i działka, dojeżdżając do działki, po prostu się to mija trochę z celem, nie? Nie ma to jak przejść przez ulicę i być od razu na ogródku, nie?
Ale działka to też chyba duży obowiązek, no przecież tam trzeba coś robić, to jak wy do tego podchodzicie?
No bardzo pozytywnie.
To kto na tej działce pracuje?
Mąż.
Czyli ty typowo rekreacyjnie?
Ja tak.
No to fajnie mieć takiego męża.
Tak.
Słuchaj, tylko rekreacja, czy jednak jakieś drzewka, roślinki takie warzywne?
To znaczy bardziej rekreacja, ale też są drzewka, tam śliwki, borówki też, ale bardziej pod rekreację podchodzimy.
Lubczyk do rosołu.
Bardziej pod rekreację, nie? To już mi się wydaje, nie są te czasy co kiedyś, że człowiek od rana do wieczora przy grządkach plewił, tylko patrzy też o to, żeby wypocząć na tej działce, tak?
No bo o to chyba chodzi, to taka enklawa, taka byśmy mogli powiedzieć, no swój kawałek tego miejsca na ziemi zielonego, tak?
Tak, tak, właśnie o to chodzi, nie? Przyjść i posiedzieć, grilla zrobić i odpocząć i żona lubi bardzo na hamaku się pobujać, w basenie posiedzieć oczywiście, nie? No.
No to klasyka, to ja rozumiem, że dzisiaj tańce będą, bo jesteśmy w dożynkach, tak?
Będą tańce?
Będą. No to w takim razie do zobaczenia na parkiecie. Jak masz na imię?
Tadeusz.
A ty jak masz na imię?
Renata.
Tadziu, przed chwileczką mi powiedziałeś tutaj, że masz ogród. Dziś wasze święto, tak? Czekacie na niecierpliwością?
No tak, oczywiście, na dożynki czekamy zawsze.
Mhm. To takie podsumowanie roku?
No coś w tym stylu.
Powiedz mi, od kiedy masz ogród? Od kiedy jesteś działkowcem?
Od 6 lat chyba.
A to stosunkowo świeża sprawa. Co cię skłoniło, żeby zostać działkowcem?
Tak, nie. No nie wiem, tak w ogóle chęć uprawy czegoś może, albo coś, no.
Ale jak się nie uprawiało, to trzeba się tego chyba tak szybko nauczyć, co? Bo to nie taka prosta sprawa.
Z tym akurat nie problemu, żem nie miał, nie?
Co znajdziemy na twoim ogrodzie?
No, pomidory, ogórki, czosnek żem miał, dość dobry był, jak tego, no i tak, no, jabłonie są, śliwki, no.
To najważniejsze, rozumiem, że wy razem to ogród uprawiacie. Z kim?
Koleżanka bardzo dobrze uprawia działkę.
Mąż, a nie ja.
Nie.
Bożena.
Bożenko, też masz tu działkę?
Oczywiście.
Jak długo?
Mamy? 15 lat.
No to już jesteś bardzo doświadczonym działkowcem.
Mąż, ja nie bardzo.
Pamiętacie ten pierwszy dzień, jak kupiliście działkę, czy tam, nie wiem, nabyliście, wydzierżawiliście, jak to było?
Pewnie, że pamiętamy. Wszystko było do remontu. Trzeba było wszystko robić po swojemu, ale potem wyszło fajnie.
No, taki ogród działkowy to mnóstwo pracy, z tego co wiem, i takiej ciągłej, systematycznej chyba.
Tak, tak. Codziennie trzeba coś tam robić, żeby było fajnie, nie?
To jak to u was jest? Kto pracuje?
Mąż pracuje, ja odpoczywam.
Ale to pracuje, bo musi, czy tak po prostu lubi?
Nie, lubi, lubi. Lubi, lubi.
To chyba najbardziej trudniej jest chyba znaleźć czas, co?
Nie, już jest emerytem, to może pracować.
A są jakieś problemy, czy to generalnie sama przyjemność?
Nie, nie ma problemu. Po prostu mamy tylko wolny czas, to chętnie, chętnie przychodzimy. Mamy blisko, bo tu mieszkamy obok, także...
A dzisiaj okazja, żeby poznać innych działkowców, tak?
Oczywiście.
To co, tańce będą?
No tak, czekamy na to cały rok.
Miasto Gliwice na tym wydarzeniu reprezentował przewodniczący Rady Miasta Marek Pszonak, który podkreślił znaczenie ogrodów dla mieszkańców miasta.
Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że działkowcy to jest jedna z największych grup społecznych w naszym kraju. W samych Gliwicach to jest ponad 13 tysięcy działkowców. Przede wszystkim działki są dla nas tym miejscem, które jest relaksem, odskocznią, miejscem, gdzie się spotykamy, miejscem, gdzie nawiązujemy kontakt, ale oczywiście również jest to miejsce, gdzie uprawiamy sobie warzywa, owoce. Ogromna z tego tytułu jest przyjemność, ale myślę, że też mnóstwo zdrowia duchowego, psychicznego, fizycznego. Myślę, że najlepiej to było widoczne w czasie pandemii, kiedy nawet do lasu nie mogliśmy wejść, a jednak na nasze ogrody działkowe, do swoich ogrodów mogliśmy dojść, tam mogliśmy przebywać i tam mogliśmy też się spotykać, więc ta enklawa jest bezwzględnie czymś pozytywnym i myślę, że będzie dalej się rozwijać. Tutaj dzisiaj mamy 70 lat ogrodów działkowych Mimoza. To pokazuje, że te ogrody nie są czymś na chwilę, na 5, 10, 15 lat, ale rozwijają się, jest ich coraz więcej i niech tak dalej będzie.
Były takie obawy, że jak pokolenie starszych działkowców nie będzie miało już siły i energii, by dbać o swoje ogrody, to młodsi użytkownicy przerobią je na miejsca do grillowania czy place zabaw, ale były to chyba płonne obawy.
Swój ogród mam przy ogrodach działkowych Bratek i widzę od wielu, wielu lat, jak zmienia się pokolenie tych, którzy przejmują te działki. Kiedy przychodziłem na te ogrody działkowe jako tam kilkudziesięcio, trzydziestolatek, trzydziestoparoletni działkowiec, to pamiętam osoby po 60, 70, nawet po 80.
Dzisiaj, kiedy tamtych osób już zabrakło z wielu powodów, część odeszła, część jest na zasłużonych działkowych, nawet można powiedzieć emeryturach, te działki są przejmowane przez ludzi młodych, przez tych, którzy chcą tam bywać, którzy chcą sobie tam organizować miejsca. I nawet muszę przyznać, że coraz więcej tych młodych działkowców powraca do upraw, uprawiają sobie grządki, uprawiają sobie owoce, warzywa.
A jak kształtuje się obecna polityka władz miasta w stosunku do rodzinnych ogrodów działkowych?
Myślę, że ogrody działkowe bezwzględnie są tym miejscem, które dla nas, jako dla samorządowców, są bardzo, bardzo istotne i bardzo ważne. My bardziej powinniśmy się zastanawiać nad tworzeniem nowych ogrodów działkowych, nad tworzeniem nowych miejsc na obrzeżach miasta, tam, gdzie można byłoby proponować nowe działki tym, którzy chcieliby je uprawiać, którzy chcieliby tam mieć swoje miejsca i myślę, że nad tym powinniśmy się skupić. Dzisiaj tych ogrodów działkowych jest moim zdaniem nie do końca wystarczająco, więc myślmy do przodu o tym, żeby tworzyć nowe działki. Dzisiaj tych działek mamy mnóstwo zarówno w okolicach centrum miasta, jak i poza, na obrzeżach. Oczywiście, że być może za 10, 15, 20 lat przyjdzie taki moment, kiedy te działki, które są w centrum miasta, będzie tam konieczność realizacji innych zadań, ale dzisiaj na ten moment nie ma żadnych zamierzeń takich, które by powodowały, że dzisiejsi działkowcy muszą się obawiać o swoje miejsca relaksu i swoje miejsca tam, gdzie można doznawać entuzjazmu, dobrej pogody i dobrej atmosfery.
Jak usłyszeliśmy, ogrody działkowe to nie tylko pasja i praca, ale również miejsce odpoczynku, integracji i radości.